Moi drodzy, witam was. Witam was w grze, gdzie wcielimy się w artystę. Będziemy malować różne obrazy i je sprzedawać. Moi drodzy, zacznijmy więc naszą karierę. Tak, łapkujcie, subskrybujcie. Akt pierwszy, nowe początki. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Nigdy w to nie grałem. Widzę, że tutaj my w garażu rozpoczynamy swoją karierę. Nie w sztalugę, aby rozpocząć malowanie. Okej. Moi drodzy, jak przed chwilą powiedziałem, wcielamy się w artystę. Teraz kliknijmy zielony. O, albo nie! <laughs> Albo kliknijmy czerwony. I zrobimy ładne arcydzieło. W ogóle zobaczcie, że on tutaj też maluje razem z nami, więc przypatrzcie się tam, tak, jak maluje ta żaba. Także on też maluje, no. On też maluje to samo, co ja chcę namalować. Dobrze, więc tak, jedźmy tutaj szybko. I teraz robimy tak. E, troszeczkę mniejsze jeszcze. Jeszcze mniejsze. No nie takie małe. Takie. Nie. Da się to cofnąć? O, ale nie da się to cofnąć. Nie! Chyba jeszcze. Pewnie parę osób się powiedzieć. Mają zrobić. Staram się, moi drodzy. O. I skończyliśmy. Karierę. <laughs> Zostawmy to tu. Nazwa dla widza. Albo pomoc dla widza. Albo nie. E, albo. Dlatego jeżeli ty to oglądasz, tak, nie subskrybujesz, to zasubskrybuj. Jak ten gość, który właśnie przypadkiem tutaj przyszedł. To kręci moje włosy na twarzy.
Super, fajny obraz pan powiedział. Łapo! Dobra, teraz musimy znowu, moi drodzy, malować nasze arcydzieła. Okej, teraz pewnie kolejne osoby się będą domyśleć. Y, ja sobie myślę, żeby środków miałem. Dobrze. A jest, a nie jest tak. Co ja czytam, halo? <laughs> Reset. Dobra, ciemniejszy, ciemniejszy musi być! Artystą jestem. To ci jak on się chwieje, jak on to robi. <laughs> Fajnie to wygląda. Aha, bo jest zamalowanie! <laughs> Haha, no fajnie. Już nie zmarnowałem żadnego. Wiem, umiem. Teraz tak, musimy się moi drodzy teraz postawić, to teraz będzie cięższe. Hmm, jakby to tylko zrobić. Dobra, i to jest już gorsze. Yy. Ja muszę sobie zobaczyć. Dobrze. To tak będzie wyglądało, że tutaj będzie tak, tutaj będzie tak, tutaj będzie tak i tak, i tak. Dobra. O. Okej. <laughs> Okay. Moi drodzy, ja będę artystą. Wyczekujcie moich obrazów. Raz, dwa, to liczymy, moi drodzy paluszki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest! <laughs> Ja jestem jak ten, jak w tych bajkach, gdzie ee, każą dzieciom ee, ten, później liczyć i tak dalej. Dobra. I teraz tutaj piszemy likę. Halo, bo... Yy, likę. O, nice! Dobra, likę. Li, likę. Super! Świetnie. Poczekajcie, bo ja chyba ściszę wam tą grę trochę. Bo ja się boję wóz. Maruda. Okej. No.
Wow! Moi drodzy! Jesteśmy na minusie. Znaczy nie jesteśmy na minusie. No zobacz na moje obrazy! Masz lichę! Dobrze, to w tym momencie zrobimy jeszcze ładniej. Czy to zrobić trzy latek? Nie. Okej. Tutaj zrobimy ładne pole, tak. Oj, pole na traktorze. Tutaj damy ładne drzewko. Chciałem zrobić czerwone, zielone drzewko. Trzeba tylko zmniejszyć troszeczkę pędzel. Zrobimy to w ten sposób. W ten sposób, w ten sposób, w ten sposób. Też zielonym robi. Eee, to takie nudne. Jak ty. Jesteś monotonna. Weź se odejdź. No po co wracasz? Widzę cię, halo. Nie robi się tak. Okej. Tutaj, tak i tutaj damy taką... Co nie taki tam taki... O, czterdzieści osiem, pa! Co, żartujesz? Nie, to jest inne. Ja myślałem, że ona bierze najpierw marudzi, a potem bierze ten obraz. Ja nie mogę, już się wystraszyłem, że taka dziwaczka. Tu... Tu taka ławeczka, moi drodzy. O, a, i no i słońce oczywiście, wiadomo. Chciałem to tak przesadzić to, ale chyba jednak nie, <laughs> chyba się nie da. Okej, i teraz takimi tyciami. O. Tego na pewno nie malował trzy latek. Mm, mm, mm. Broń Boże, gdzie? <laughs> Muszą mi to zaliczyć, to po prostu wręcz muszą. To jest arcydzieło me. O, o! Płatność! Szybko, maluję obrazy. Tylko ja zapomniałam, że zamiast czekać, to już mogę nadal malować tak obrazy jakieś. O, panie, ale to będzie drogo ciebie. Wow! Wow! Odwróćmy teraz obraz i narysujmy Monalizę. Tak, moi drodzy, narysujmy teraz Monalizę. A, nie ten kolor.
Two thousand years later.
Moi drodzy, tak się prezentuje Mona, Mon, moja Mona Lisa, tak, oczywiście wprost do kumatych, tak, którzy zauważyli tutaj lekki błąd, tak, natomiast yy, no, wystarczy tylko troszeczkę pomyśleć. No, okej, dajmy mo... Chciałem dać tło, ale yy, mogę najpierw dać, nieważne. Okej, dajmy naszą Monalizę, czy tam Monalisę, nie, Monalizę. Tak, ee, Mona Lisa. No, za chwilę damy <laughs> płonącego lisa. Jakby co. Okej. Super! Robisz mala. <laughs> Wow! Super, przed chwilą kupiłeś mój obraz. Ty to masz... No. Najpierw bierze, kupuje mój obraz, a potem bierze i mówi, że ja nie umiem. O, ho, ho! Widzę, że... Chłopie, ale Mona Lisa, Mona Lisa, tak, jest dużo bardziej. No niech ci będzie, ale mogę jednak nie. Dobra, moi drodzy, wiecie co? Najlepiej mi się sprzedało chyba to. To zrobimy tak samo, tylko że trochę podobnie. <laughs> W sensie tak samo, ale trochę podobnie, wiadomo, tak, o co chodzi. Tylko że nikt się nie skapnie, że ja tutaj teraz zrobię drzewo. Ho, ho! Moi drodzy, jestem pewien na sto procent. Oni pomyślą, że to jest nowiuśki, najlepszy obraz. Tak na świecie. Kompozycja otwarta to będzie? No prawie, coś nic nie widać. To ładnie będzie kompozycja otwarta, tak. Wiadomo, znawca się znalazł. Tak. <laughs> Dobra, tutaj żeby nie było, także są jakieś nieporozumienia, tak, tu jest łapka taka. O, gdzie jest niedokończona łapka, tam do tyłu bardziej. Dlatego też o. To jest tak. O, normalne łapki. <laughs> Halo, mogę się nauczyć malować. Dobrze, okej, tutaj wyjmę ko... Koła chciałam powiedzieć. Zróbmy dziuplę. <laughs> To wygląda jak buda dla psa. Tego nie było. Dajemy obraz nasz. Spodoba ci się, bonjour. Eee, park na bank. Nie wiem, cokolwiek. Ej, zgliczował się pan. <laughs> Pomogę panu.
Nie ma! E! Nie! <laughs> Nie. Nie sprzedam tobie bonjour. O, tobie to się podobało. Dobra, niech będzie. Za siedem dych spoko. Eee, sprzedamy za siedemdziesiąt trzy euro. Super! Moi drodzy! sześćdziesiąt cztery, bo trzy obrazy. No po co stanęłaś tu, skoro ciebie nie interesują moje obrazy, więc wypadł. No. Yy, moi drodzy. Sprzedaliśmy około pięć obrazów teraz z narysowaną czarną dziurą. Może to się sprzeda? Wiecie co? Żałuję, że nie dałem yy, tutaj przez zamknięte, w sensie no czar, czarna, tak? W sensie czarna dziura, no czarna dziura chyba jest zamknięta z tego co wiem. Może być głęboki, może być... He? No to po co stoisz? Dobra. Moi drodzy, kupcy w tej grze nie są normalne. Ale może się da. No czemu? Nie, ja nie rozumiem to, co oni mówią. W sensie, może być głęboki, może być płytki, nie kupują. Że w sensie nie kupują chyba. Dobra. Okej. Moi drodzy, <laughs> nie wnikając, kończymy dzisiejszy materiał. Dlatego łapkujcie, subskrybujcie, trzymajcie się, cześć!